11 marca wchodzi w życie ustawa podpisana przez prezydenta Andrzeja Dudę jesienią ubiegłego roku, tak zwana ustawa antylichwiarska. Ta ustawa ma doprowadzić do pewnej cywilizacji rynku. Główne cele tej ustawy to jest ochrona interesu klienta. Główne jej założenia to ograniczenie nadmiernych opłat pozaodsetkowych związanych z pożyczkami, ale również wprowadzenie zakazu rolowania. I ten ostatni element jest szczególnie ważny, ponieważ on zabezpiecza klienta przed wpadnięciem w spiralę długu. Kolejnym elementem, który jest bardzo korzystny dla klienta, to jest element, który ustala maksymalny poziom opłat za opóźnienie i to jest jakby kolejny element podnoszący bezpieczeństwo klientów. Dla całej branży myślę, że to będą dobre zmiany. Zmiany te doprowadzą do poprawy reputacji branży. Oczywiście wprowadzenie takich ograniczeń powoduje zmniejszenie profitowości spółek działających w tym segmencie rynku, ale uważam, że warto tą cenę podnieść za tę korzyść dla klienta, ale również korzyść dla całej branży, czyli poprawę reputacji. Ja myślę, że zyskają przede wszystkim te firmy, które chcą zaaplikować ustawę w sposób taki, jak ona jest napisana, w sposób literalny i zgodnie z intencją ustawodawcy, czyli wychodząc naprzeciw tym potrzebom klienta, potrzebom bezpieczeństwa. Ciężko jest mówić o tych, które stracą, ale na pewno sama ustawa ograniczy praktyki nieetyczne, ograniczy również te praktyki, które obciążały klienta nadmiernym kosztem.